No, witajcie na moim kanale. No, pokażę wam takie cudo. Tu mam fajną kamerkę. Takie fajne cudo. Tak to fajnie. Takie coś w, w dół, do góry. Tak. Można sobie w dół i do góry można. To jest taka fajna kamerka, rewelacyjna. Tu się tak otwiera fajnie. Wkładamy. To się tak fajnie zamykamy i otwieramy. Taka fajna kamereczka, fajna. To jest takie fajne cudo. No, tak fajnie się obraca do góry i w dół. Do góry i w dół. I teraz mamy na wprost. To jest taka dosyć fajna kamereczka. I to jest dosyć takie, to jest na chodzie, na chodzie. Tylko nie mam ładowarki. Po prostu to jest fajna rzecz, fajna rzecz. Każdemu to polecam. Każdemu to polecam. I to jest takie dobra jakość tej kamerki. Właśnie tak sobie idziesz, możesz sobie coś tam coś skamerować. To, to, to powiedzmy, no, co taką ładowareczkę można tu dokupić. Tu się podłącza i, i to będzie tak fajnie chodzić. No. Kamerka jest sprawna i to można się zawsze dogadać w tej cenie. Fajna, fajna ta kamerka. Mi to, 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 to jest takie dosyć takie fajne, yy, rewelacyjne. No, tak zamykamy. Tak. Mamy takie, takie, tu jest, tu jest pokazywane, jak się ładuje. Tak to fajnie wygląda. No.
Także, drodzy moi widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.